Witam wszystkich serdecznie. Dawno się nie odzywałem, ale chciałbym Wam pokazać <clears throat> budowaną pracownię pasieczną. Mniej więcej już tak to wygląda. Wczoraj udało się zalać wieniec. Mamy trochę opóźnienia w planowanej realizacji, ale myślę, że do końca roku się uda przykryć i już coś będzie można działać. Także jakoś to powolutku się robi. Nie ma tyle czasu, co by człowiek chciał, ale tutaj się jakoś to wykończy i będzie. Tu będą wydzielone trzy pomieszczenia. Tu będzie jedno pomieszczenie na maszyny do ogrodu. Tu będzie pomieszczenie na wirowanie miodu. A tutaj będzie pracownia z jakimiś maszynami stolarskimi. Jakiś kominek tu jeszcze musimy wybudować, żeby było w zimę ciepło, żeby można było robić tutaj jakieś uliki. No i tak to wygląda. Także powolutku budynek powstaje. Mam nadzieję, że w przyszłym tygodniu uda mi się powycinać więźbę i porobić w sobotę, może postawić wszystkie krokwie, obsadzić murłaty i postawić krokwie. To już by był taki krok <clears throat> do położenia dachu na gotowo. No a u pszczółek dzisiaj troszeczkę może latają, bo jest trochę ciepło. Na jesień miałem bardzo duże ataki os i praktycznie było tyle os, że straciłem Dużo pszczół przez nie. I jeszcze gdzieś tutaj od sąsiada przyleciały pszczoły, które niestety mi kradły miód. No i wybijały się nawzajem. Tak to jest po prostu. A pszczółki sobie latają. No, jeszcze też osy latają. To jest niemożliwe, ile tych os jest. Upatrzyły sobie kilka uli i koniec. I po prostu atak za atakiem. Atak za atakiem. No, a tutaj sobie pszczółeczki chodzą. No, spróbuję im trochę tutaj poszerzyć wlotek. Jest dużo martwych pszczół. No może nie dużo, 4 sztuki. Ale czyszczą gniazdo. Niech sobie czyszczą. O. Niech sobie czyści pszczółka. O, osa przyleciała. Tak jak mówię, tych os jest w tym roku. Taka druga osa. Takiego czegoś nie miałem nigdy w pszczołach. I może przez ten rok, że on taki był. Po prostu są tak atakowane pszczoły przez osy, że no aż niesamowite po prostu. O, już weszła następna osa do tego ula. I wiadomo, nie chcę otwierać uli, żeby zobaczyć. Są pozakarmiane. O, następna osa. I to jest po prostu aż niewiarygodne, co tu się dzieje. Niektórych uli w ogóle nie ruszają, a na niektóre po prostu idą. Chyba na te słabsze, chociaż mam bardzo pozatykane te wlotki, to i tak po prostu atakują. Pszczoły są zbite i nie bronią się. No i cóż, no tak to wygląda. No zobaczymy, co to będzie.
Na wiosnę. Z tych pszczółek. No nic, do zobaczenia. Nie wiem, kiedy mi się uda skręcić następny filmik. Jeszcze rzut oka na moją pracownię w budowie. O, słoneczko świeci. Ładne 2 dni się trafiły przez te wszystkie opady deszczu. To niestety się wszystko poopaźniało. Praktycznie o miesiąc mam wszystko opóźnione. Druga sprawa, człowiek nie ma tyle czasu, co by po prostu chciał poświęcić. No ale tak to w życiu jest, że coś za coś zawsze. No, budyneczek ładny. No. Odbija się światełko. No, zobaczymy. No nic, pozdrawiam serdecznie i do następnego. Hejka.